Dzień dobry, mam na imię Irena Dżegarucka i jestem introligatorem. Od 8 lat poznaję tajniki sztuki introligatorskiej i w tym kursie chciałam się nimi podzielić. Całość kursu składa się z 8 etapów, w których przejdziemy od stosu papieru i tekturek do gotowego, oprawionego notesu. Taki notes możemy przygotować w ciągu jednego dnia. Możemy też rozciągnąć ten proces na dowolną długość czasu. Na początku potrzebujemy sznurka. Następnie szybkim ruchem przykleić go do okładki. Tym ładniejszy i równiejszy będzie w efekcie notes. Teraz będziemy przyklejać wyklejkę. Nie szkodzi, nic się złego nie dzieje. Bardzo ważne przy klejeniu grzbietu. I pierwszy notes jest gotowy!